Prowadzimy i wspólnie wspieramy naszych rodziców w wychowaniu ich dzieci, ale również staramy się pokazywać taką jedność życia. To, że nasze wartości, tak, a misją Węgielka jest właśnie tworzenie radosnych rodzin, tak, tworzenie dobrej edukacji na najwyższym poziomie, ale wspieranie rodziców właśnie w tej trudnej misji wychowawczej. Tak samo naszą ogromną misją jest to, żeby w odpowiedni sposób, z bardzo szczególną uwagą dbać o naszych pracowników. Ten charakter naszej organizacji, tak, czyli to właśnie wspieranie edukacji, wychowaniu dzieci, tak niejako pomogło nam dużo lepiej, efektywniej wdrożyć ten system. Ta nagroda jest potwierdzeniem tego, że to, co jest wdrażane przez nas, tak, jakby ta misja, którą kontynuujemy, realizujemy, ogromne wyzwanie dla dzieci, dla rodziców, ale też jakby jest potwierdzeniem tego, że rzeczywiście, nie, na Śląsku wszystko jest bardzo przedsiębiorcze. Mamy bardzo przedsiębiorczych rodziców i mamy bardzo przedsiębiorczych pracowników. Więc bardzo się cieszę, że rzeczywiście ten projekt jest rozwijany u nas w stowarzyszeniu.